Witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Tak, chcę zobaczyć kursory. A, to ja zaraz wrócę, no ale chcę sobie zmienić kursor myszki i zaraz wracam. Wróciłam z moim wskaźnikiem w kształcie jakiejś kuli, ale jest. <laughs> Ja mogę też nazywać. I tak przed chwilą był u mojej koleżanki jakiś haker, ale nie takiej bliskiej koleżanki, tylko po prostu znajomej. Bo nie znam jej w realu, tylko ona gdzieś tutaj powinna być. Mm. Mm. O, tutaj właśnie odwiedziłem haker przed chwilą i no nie jest niezbyt miło. Mi też nie było. Dobra, to ja sobie pójdę od razu tu. Tak, przed chwilą robiłam e, właśnie, e, bo jak to się <laughs> nazywa, już nie pamiętam. E, bardzo serdecznie pozdrawiam Iga L pięć C, Gabi dwanaście Mowi, Martina Tini trzy trzy. Mm, to kto był? A, ciebie już pozdrawiałam. Tutaj coś jeszcze pamiętam, że napisał. O. Nie, no to... To też... Ogólnie to wszystkich pozdrawiałam, co tam mówili. E, no i... No i tyle. Chyba. <laughs> A z pozdrowień, a teraz właśnie chciałam wam pokazać, co się dzieje na moim kanale. Mam już, już sześćset dziewięćdziesiąt cztery, z nich długo będzie. Właściwie to już jest wyświetlone, ale nie mam prawie wyświetleń. Ale zaraz będzie już e, siedemset wyświetlenia wszystkich. I jeszcze pozdrawiam tutaj e, serdecznie Kat zero zero osiem. Tak, i dzisiaj sobie przyjdziemy do miasta filmów. Coś tam sobie obejrzymy, no bo ja ostatnio nie oglądałam filmów w ogóle, więc fajnie by było. Tu to mi się nie podoba.
Jak wbić każdy level w pięć dni? To nie jest możliwe. Każdy level. To są moje. O Boże, jak to dawno robiłam. Może niedługo zrobię film, ale nie wiem jaki. Dobra, obejrzę, no bo ostatnio nie było tutaj z moich znajomych, coś się tak podnieśli, więc... Wszyscy się na to patrzą, ale przecież to ogółem nie jest prawda, to nie jest możliwe, to... No nie jest możliwe. Dzisiaj wam powiem, jak wbić osiemnasty level w pięć dni. No dobra, jak tam chcesz, mów. Musisz stworzyć sobie kilka nowych kont, no. Nie musisz zrobić około dwudziestu do trzydziestu sekund. Czyli zrobić tak z wejścia kont i zacząć, co? Następnie przygotuj sobie coś do picia i do jedzenia. Czy na oglądać, jeśli masz dużo czasu wolnego, to zajmie ci to dwa trzy dni. Wrzuciłam, a moja siostra była taka głupia i weszła mi podczas nagrywania. <laughs> Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, no nie chcę jakoś uuu, tutaj krzyczeć na cały dom. Rozumiem. Zawsze tak robiłam, tylko nie robiłam aż tak dużo kont. Teraz jest fajnie, no bo od razu pieniążki ci wyskakują i to jest według mnie fajne. No więc fajnie, fajnie. Może jakiejś dziewczyny sobie obejrzymy film z moich znajomych. Co ostatnio zrobiła. Uuu. Odcinek pierwszy to oglądałam wszystko. Uuu. Lubię dramaty. <laughs> Już nagrywam ponad pięć minut. Ja już po prostu nie mam, nie mam nawet pomysłów na te odcinki, ale no. Jak mi będziecie podsuwać, to ja będę to robić, bo ja ogółem nie mam co robić to. No dzisiaj jest taki pochmurny dzień, jest mgła. Jesień się szykuje, już jest jesień ogółem chyba. No dziewiąty, może to nie coś takiego, dziewiąty, ósmy dzień jesieni. A no, na pomysł. Mm, pomysł jaki? Mówiła, że chcesz znaleźć tego jedynego. No tak, ale to niemożliwe. Możliwe, zanim coś powiesz, pomyśl. Ale jak powiedz? Internet! <laughs> Ja nie chcę znaleźć chłopaka przez internet. Dlaczego nie? Bo tego jedynego nie znajduję przez neta. No i to jest ten pierwszy odcinek. Dobra. Mam tu wodę jabłkową, water. Water. Fajnie brzmi. Water. <laughs> Dobra. O, Ilunia jest Adusia, Dusiańka. A. Dobra, obejrzymy jeszcze to. Kończymy. Ja już nagrywam siedem minut. Mogę dzisiaj nawet nagrać trzy odcinki, ale więcej nie zdołam. <laughs> A tak. No nie no. Nie wiem, czy właśnie zrobić dzisiaj vloga i wstawić tutaj. Nie wiem, mówcie mi, ja mogę to zrobić dzisiaj, jutro to ostatni dzień. Przerwałam, bo był jakiś hałas. Myślałam, że siostra chce wejść. Ale ja bym chciała zrobić wam vloga. I chcę wam właśnie zrobić vloga, jak się robi lumbens. Boże, to chyba się będzie ładowało i ładowało, więc to się nie ładuje, naładuje, więc no myślę, że to by był fajny vlog, no bo ja to zrobię w, nie wiem, pokażę wam trzy wzory. Taki na palcach to się robi. No i bym zrobiła z tego odcinek i no dzisiaj nawet. No, no to do zobaczenia w następnym odcinku albo vlogu. Pa! Pa! Mam nadzieję, że będzie mnie słychać.